Województwo lubuskie jest wielokulturowe. To tutaj po II wojnie światowej z wielu stron Europy przybyli do nas obecni mieszkańcy naszego województwa, a Gorzów jest takim skrzyżowaniem tych dróg migrantów, którzy po II wojnie migrowali po całej Europie, ale między innymi w Gorzowie znaleźli swoje miejsce. Mamy mniejszość romską, mamy mniejszość ukraińską, ale są również mniejszości inne, które powodują, że z tych różnic wychodzi coś wspaniałego i łączymy się w wspólnotę Lubuszan.
Siedziba Instytutu Papuszy to właśnie Gorzowska Biblioteka, Biblioteka Herberta. A z kolei od ponad 2 lat dysponujemy rękopisami Papuszy, czyli jej pamiętnikiem w rękopisie i jej listami do Jerzego Ficowskiego. To jest skarb literatury, który jest w zasadzie jedyny w swoim rodzaju na świecie, można powiedzieć, ponieważ rzadko się zdarza, że przedstawiciel kultury romskiej w tamtych latach już miał dorobek literacki. Mówię o Papuszy, o Bronisławie Weiss-Papuszy. Nie tylko oczywiście zajmujemy się mniejszościami związanymi z środowiskiem Romów, ale też i wszystkimi innymi mniejszościami. A przypomnę również, że do Gorzowa po roku 1945 przyjechali Polacy z różnych stron i różne mniejszości. Tatarzy przyjechali, Łemkowie przyjechali, Poleszucy i wiele, wiele innych.
Niestety sytuacja mniejszości jest coraz gorsza, zwłaszcza ogromne zmiany niekorzystne, można powiedzieć też łamanie ustawy dotknęło mniejszości niemieckiej. Mianowicie chodzi o dostępność do nauki języka niemieckiego dla dzieci, dla polskich dzieci pochodzenia niemieckiego. Pozbawiono ich z 3 godzin nauki języka niemieckiego, pozbawiono 2 godzin, także te dzieci mogą tylko w tej chwili zgodnie z prawem, zgodnie z rozporządzeniem ministra Czarnka, mają prawo tylko do 1 godziny lekcyjnej języka niemieckiego. To jest tak naprawdę nic, więc to jest jawna dyskryminacja i to fatalnie się dzieje.
Mamy pewien problem w Polsce. Niestety Ministerstwo Edukacji zmieniło zasady finansowania choćby dla mniejszości niemieckiej. To bardzo boli, że są mniejszości, które są lepiej traktowane w ten sposób, a mniejszość niemiecka poprzez jak gdyby negatywne nastawienie rządzących do Niemiec w jakiś sposób cierpi na tym. To jest rzecz, która nie powinna mieć miejsca. Mam nadzieję, że w przyszłości to zmienimy, bo wszyscy w tym kraju jesteśmy mniejszości, to są obywatele polscy, mniejszości ukraińskiej, niemieckiej, żydowskiej. Oni muszą wszyscy się czuć równo. I takie główne przesłanie z Pomorza Zachodniego, ale mam nadzieję, że tutaj na ziemi lubuskiej, czyli to, co pani powiedziała, że jest ten tygiel różnorodności, że też usłyszymy, jakie problemy tutaj są, ale też i chcemy usłyszeć, czym mogą się pochwalić.